Trzy rzeczy, które powinieneś, powinnaś robić, aby Twój pies był bezpieczny.
Zacznijmy od tego, kim jest bezpieczny pies. To taki, który nie stanowi zagrożenia dla samego siebie, dla ciebie oraz dla otoczenia.
Pierwsze, trenuj przywołanie, żeby móc przywołać psa, zatrzymać go, gdy chce, wybiec na ulicę, podbiec do dziecka albo do jakiegoś psa, którego może wystraszyć. Brawo, dziewczyno, super! Idziemy.
Drugie, zaspokajaj jego potrzeby, ponieważ jeżeli pies ma zaspokojone potrzeby, jest spokojniejszy na co dzień i mniej podatny na problemy.
Edukuj się w zakresie psiej komunikacji. Jeżeli będziesz lepiej rozumiał, rozumiała psią komunikację, będzie Ci łatwiej podnosić kompetencje społeczne swojego psa.
Dbaj o to, aby twój pies był bezpieczny.